PEGI 18.
Mas Brashtar. Winja.
Hej moi mili, witam was bardzo serdecznie z tej strony nikt inny jak wasz, moi drodzy, Adamek. I moi mili, słuchajcie, chcę was tutaj zachęcić do gry, która już będzie miała premierę 1 marca na moim kanale, a ta gra to nie co innego, rzecz jasna, jak Far Cry, moi drodzy, Primal, piąta część tej serii, na którą ja się, moi drodzy, strasznie, muszę powiedzieć wam szczerze, napaliłem, na którą strasznie się jaram, ponieważ ja strasznie uwielbiam czasy takie prahistoryczne, w sumie czasy jeszcze nieodkryte, gdzie właściwie jest tak naprawdę bardzo mało gier w takich czasach, z epoki <laughs> lodowcowej można by rzec. I dlatego ja bardzo, bardzo strasznie się cieszę, że taka gra tutaj wyszła i na taki pomysł Ubisoft wpadłby, by taką grę wypuścić.
Suwan Brashtar.
No jak żeście zresztą, moi drodzy, już zauważyli, w grze na pewno nie będzie nam łatwo przeżyć, mimo iż coś uda nam się upolować <laughs> niemałego mamuta, to za rogiem może być tygrys, kurczę, w epoce on się Diego chyba nazywał, nie? Ale jak tutaj, to nie pamiętam już, no ale zresztą nie szło. To teraz wam, moi drodzy, puszczę bardzo fajny trailer, który mi się najbardziej z tych wszystkich podoba, który przedstawia takie właściwie cofnięcie się do tych czasów przez właściwie wojny, przez walkę o przetrwanie. Tak jak kiedyś ludzie walczyli między sobą, tak i w sumie dzisiaj też można by rzec walczymy. Ale co wam mogę jeszcze o grze powiedzieć? Nie chcę dużo wam też zdradzać, ponieważ chciałbym, żebyśmy to częściowo jednak odkrywali wszystko. Ale aby was zachęcić, moi drodzy, to w grze mamy się wcielić w niejakiego Tarakana, który na samym początku wybiera się z kilkoma łowcami na odszukanie swojego plemienia, lecz no nie za bardzo mu to wychodzi, ponieważ zostają napadnięci właśnie przez tego tygrysa szablozębnego, jeśli dobrze pamiętam, on się zwał. I właśnie ten tygrys wszystkich pozjadał poza właśnie naszym głównym bohaterem, który jako jedyny przeżył i właśnie ma tutaj walczyć o przetrwanie w tym strasznie dzikim świecie.
Seriously?
<laughs> Najlepszy moment. Najlepszy moment po prostu tego trailera. <laughs> Niesamowite. Strasznie się, moi drodzy, ja osobiście jaram tą grą i mam nadzieję, że będziemy się w niej świetnie bawić. Szczególnie mnie ciekawi tutaj, jak będzie z tym od nich językiem, bo do tej gry został specjalnie stworzony język. Dlatego mnie ciekawi, jak tutaj to będzie wszystko rozwiązane. Jak żeście jeszcze mieli pod okazję zobaczyć, będziemy nie tylko ze zwierzętami walczyli, ale też również będziemy mogli ich dosiadać, co jest bardzo, bardzo ciekawe, i ich opanowywać.
Tidwayas Pacha. Hadijam Dwaya Salwa Daf Daf.
No, niezbyt tutaj coś ciekawego nam mówią, ale z tego, co też mi wiadomo, to poza fabułą mamy mieć też mnóstwo misji fabularnych,
Nasmajis Wari Quatro Matakar na Ansi di Chauda Dauda.
które będziemy mieli do wykonania przy naszym plemieniu.
Usa Dwayas Ma.
Plemienie, które będziemy musieli rzecz jasna utrzymywać i rozwijać, tak? Bo to jest też nasze zadanie, by stworzyć własne plemię i utrzymywać, chronić przed atakami innych ludzi również i innych plemion.
Yamajis Twarshatamnasha. Warpa de Asta.
Tak z ciekawostek wam dodam, jak zresztą tutaj widać, możemy też jakieś rozkazy wydawać swoim zwierzętom później opanowanym. Jestem też ciekaw, jak to będzie rozwiązane, ale też duże znaczenie będzie miał tutaj na pewno rzemiosło, które będzie, myślę, że trzeba jakoś dobrze rozwijać, by no, mieć nie tylko taką włócznię, ale też i łuk, z którym na pewno ja się będę chciał pobawić i to na pewno to porozwijać.
Unguardanash Chashka Salwa Urus Taka.
Także, moi drodzy, 10 tysięcy lat przed naszą erą się cofiemy do, jak widać, tego pięknego krajobrazu, gdzie no, w pewnym momencie jesteśmy w lesie, wychodzimy z niego, a tu nagle jesteśmy, kurde, w jakiejś lodowej krainie, ponieważ to są czasy, gdzie cofnął się lodowiec, no i tam takie rzeczy będą po prostu bo to będzie po prostu codzienność, tak? Taki klimat i krajobraz, myślę, że tutaj będzie to piękna sprawa. Właśnie ta też grafika, która będzie, myślę, też i zabójcza.
Far Cry Primal.
Także, moi drodzy, ja was zachęcam. No i co? Widzimy się 1 marca u Adamka na kanale. Trzymajcie się cieplutko, milutko. Do zobaczenia. Na razie. Papa. Cześć.